Komisja Europejska rozpoczęła ratyfikację umowy handlowej z Mercosurem, obejmującej Argentynę, Brazylię, Paragwaj i Urugwaj. Aby przekonać sceptyczne państwa i uspokoić europejskich rolników, proponuje dodatkowe klauzule ochronne.
Should the market disruption occur, the proposed six point three billion euros of the Unity safety net under the next multiannual financial framework uh, stands ready to support the agricultural sector. In addition, the Commission is proposing to supplement the agreement with a legal act to operationalize the bilateral safeguard mechanism in our agreement with Mercosur.
Komisja będzie monitorować przywóz wrażliwych produktów rolnych, takich jak wołowina, cukier i drób, i co sześć miesięcy składać sprawozdania. W przypadku zakłóceń na rynku krajowym komisja będzie miała około dwudziestu dni na reakcję. Dochodzenia mogą zostać wszczęte przy nagłym wzroście importu lub spadku cen wrażliwych produktów w Unii Europejskiej przy progu dziesięciu procent. Ekspert wskazuje jednak, że społeczność rolnicza wątpi w skuteczność tych klauzul i krytykuje brak uwzględnienia kwestii wzajemności.
Le débat aujourd'hui s'est focalisé sur les clauses de sauvegarde en, en, en cas de perturbation des marchés, mais sur le cœur du problème, qui est le différentiel dans les pratiques de production entre ce qui se fait en Amérique latine et ce qui se fait au sein de l'Union européenne, où on a des exigences extrêmement fortes à l'égard euh, des, euh, des producteurs euh, agricoles. Là, ce sujet n'est pas traité.
Umowa musi zostać przegłosowana przez Parlament Europejski i zatwierdzona kwalifikowaną większością państw członkowskich. Wcześniej Francja, Polska i Włochy sprzeciwiały się jej podpisaniu, lecz w obliczu ceł nałożonych przez Stany Zjednoczone ich stanowisko może ulec zmianie.